Tyle za mną pięknych lat, iskrę wokół ciągle mam. Żyję pełnią życia, tak wiele do zdobycia. Pod stopami ziemi garść, a we włosach letni wiatr. Nic więcej do ukrycia, mil tyle do przebycia. Budzę się, mam po co żyć, mam dla kogo dalej iść. Tą krętą, długą drogą nogi już same niosą. Krok za krokiem zbliżam się, już jestem obok was. Wiem, że wrócą dobre dni, będzie więcej lepszych chwil. Wiem, bo wiarę w sobie mam, jak ty. Wiem, że wiecznie nie trwa nic, dzień po nocy musi przyjść. Wiem, bo wiarę w sobie mam, jak dziś. Na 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 na, na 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 na, na. Na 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 na, na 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 na, na. Cenny każdy szczegół dnia, już rozumiem to i ja. Wszystko widzę jaśniej, czuję tak wyraźnie. Mam przy sobie bliskich mi, choć zamknięte jeszcze drzwi, lecz kiedyś się otworzą i zacznę żyć na nowo. Krok za krokiem zbliżam się, już jestem obok was. Wiem, że wrócą dobre dni, będzie więcej lepszych chwil. Wiem, bo wiarę w sobie mam, jak dziś. Wiem, że wiecznie nie trwa nic, dzień po nocy musi przyjść. Wiem, bo wiarę w sobie mam, jak ty. Na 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 na, na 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 na, na. Na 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 na, na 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 na, na.